Jedynka. Drugi Minotaur.
A po skidzie ja będę mołty brał, nie?
Dobra, teraz Sosna, ty masz na trójce Minotaura?
No.
Zabity? Biegnij po motki. Czy się nie zgliczują? Mam nadzieję, że podniesiesz wszystkie.
Wszystko mam, wszystko mam.
Dobra. Kolejny Minotaur, już ci mówię, gdzie jest.
Kolejne, szukam, szukam też. Mam też supla.
Dobra, ja muszę iść na oczy. Na jedynce, na jedynce, na relayu.
Na jedynce. No już mam fulla, już biegnę. Mam radycha. Overshieldzik za zbieranie motek.
Dobra, teraz zostały moje Minotaury. Okej. A. Okej. Ale mnie stąpła. No, nastawiajmy się na to face. Ale że Ikes, że mrozi? Jezu Chryste. Baw się dobrze. Nie wypierdol się. Masakra rekluzą.
No, jeszcze 10 sekund buffa. Uhu.
No, na bogato. Pamiętam, raz chyba zrobiliśmy, że na dwa woltajki. Ale to był crazy RNG. Mam, mam, mam. Mhm. Dobra, panie. A, sam jesteś do dupy.
No.
Ja pierdolę, ale schodzi.
Reload.
Tak, sakry. Ciekawe.
O.
Proszę.
Bardzo ciekawe. To jest chyba czwórka. Nie, nie, nie. Nie zderespiły się moby po prostu. Kolejnego Minotaura jeszcze nie masz. Na w tym samym miejscu. Dobra, kolejny Minotaur jest na jedynce.
To mój już chyba.
Tak, to twój.
Polecę. No i mam kolejnego drona.
Czy nie?
Skid, ty jesteś.
No to chyba. No.
No ja z dziesiątką już biegnę. No już jestem nawet.
No.
Dobry. Wrzucę ci od razu? Nie, przedłużę się raczej. No to ja się mogę jeszcze z nimi poprzepychać.
Pojebana sprawa, ktoś będzie musiał zdechnąć. Test. Żebyśmy się na tym Pixel Perfect nie przejechali. Wiem, widzę. Zabijamy go właśnie. Aha.
15 sekund. Tak. Strasznie uprzykrza mi życie ten debuff.
Ja szukam Minotaura. Okej, widzę go.
No już nie mam.
Jest kolejny Minotaur.
Mhm, uciekam. Jak przyjdziesz, to od prawej będę biec.
Minotaur jest na jedynce.
No tam coś może się poświęcić.
O kurwa, tam już podbiegły moby. Nie wiem, czy zdążę.
Dobra, dawaj.
Nie zdążę, bo one się już poświęciły. No. Wipe.
Twarda bania.
Mhm. A ja nie mam heavy.
3, 2, 1.
20 sekund. Mhm. W sensie, nie, debuffa mam 35 sekund. Dobra, widzę kolejnego Minotaura, Sosna to jest twój już.
Mhm.
Tak, o, już leci.
Tak, już zbiłem.
To ktoś będzie musiał mnie podnieść.
No, spoko, spoko, spoko.
I jak będziesz leciał w stronę relaya, to możesz przejść i mnie podnieść przy okazji.
No to.
Ja nie zdążę, mam jeszcze 10 sekund, a ona wyżygała.
Minotaura w międzyczasie.
Dobra. Jak podniesiesz Minotaura,
Dobra, mam małtki i lecę po ciebie.
to leć do mnie.
A żeby mnie nie potrąciła, dobra?
Powinieneś Sosna zdążyć.
A, luźno.
Dobra. To ja mogę podnieść następnego tego. W sensie muszę podnieść dychę, ona już leci ten. O kurwa. To... No to ja lecę. Co ona odpierdala? Co ona robi? <laughs> Ej, ten boss z każdym tym żygiem staje się coraz dziwniejszy. Ona po prostu żygła za siebie, odwróciła się w jakąś prawą. Okej. Teraz ty będziesz musiał ten. Okej, respi się w tym samym miejscu.
20 sekund.
Raczej będziesz musiał podnieść. Bo dopiero lecę. Ile masz sekund?
Już zero.
Okej, bo ja pierdolę, to było scuffed. Dlaczego te moby się nie derespią? No, umarła, bo musiała, nie? O. Ale jesteś zabawny, Skid. A no, faktycznie. O kurczę. Ale przecież wróciłeś bez ulta, no co? Dobijemy ją raczej ten. No chyba, że nie macie ammo, no to wtedy jest problem.
Też fula. Dobra, dawaj banie.
No to. Dobra, stawiamy, nie?
A.
1K.
Daleko byłem. Halo, admin.
Dobra, jeszcze jedna.
Jest.
Masz na dwójce? Już ci mówię, gdzie jest Minotaur.
Ja na pierwsze oczy biegnę, nie?
Tak.
Gdzie?
Tak.
Gdzie jest boss? To do mnie przyszedł, jak miło, z jakiej strony.
Na czwórce, kurwa. Czy ja wiem? Mylić. O Jezu, co ty robisz, Skid? Na dwójce masz Minotaura? Nawet nie wiesz, jakie ja mam zaciśnięte pięści w tym momencie.
Moje? Moje. Oj, kolejny.
Twoje, twoje i kolejne na tym samym miejscu? Jeszcze nie podchodzą moby pod relay? Co jest z tym runem nie tak, kurwa? Ona jeszcze nie poszła żygać. PogChamp. Nie, ten run jest najbardziej dobrym RNG i najbardziej scuffed w tym samym momencie.
<laughs>
Dobra taktyka, yeah, dobra taktyka my ass chyba. Co tu się odpierdala, to ja nie wiem. Lecę po swoje klamotki. Akurat tak patrzę, no to... Uuu. Dobra. No to jest dobry pomysł. A ja mam problemy. Bruh. Teraz trwa już za długo. Biegnę do siebie. O, no to masz ulta? No to odpalaj ulta. A nie, nie zdążysz, niech ma chuja.
Idziesz z tymi motkami, bo ja już tutaj.
Nie, bo zabijam drugiego Minotaura, na wszelki.
Aha, albo zaraz się sakować będą, tak polecam.
Odpychaj, odpychaj, odpychaj.
Odpycham.
Nawet jakbyś miał zginąć.
Kot.
Odpychaj te moby, odpychaj te moby, Skid. Odpychaj, odpychaj. No nie. Powinienem zdążyć. Nie odpychaj go, nie odpychaj go.
<laughs> Dobrze.
Coś ty zrobił, coś ty. A, dobra. Jezu Chryste, ale Sosna nie żyje.
Dobrze.
Zrobisz solo tyle DPS-a? Ej, jak nie zrobisz tego DPS-a? Przysięgam. Two man Consecrated Mind. Ja pierdolę.
Nie.
<laughs> Co jest? Jak nie robić tego encountera by zagubieni strażnicy? Nie mam żadnego pojęcia, to było tak scuffed. Zrobiliśmy ten encounter jakieś 15 minut.